Cześć, z tej strony Łukasz. Dzisiaj potestujemy sobie płytę główną, która była na początku w tym komputerku retro, co kupiłem. Tutaj zamontowałem, tak jak wcześniej mówiłem, 486 DX4 120 MHz z kartą VLB i 16 MB SIM. Dysk talerzowy to jest 1,2 GB, z którym miałem problemy, bo widział tylko jako 512. No ale w innym systemie udało się ustawić na innym komputerze i teraz wszystko śmiga. A dzisiaj zajmiemy się tą płytą. Jest to Socket 7. Mamy procesor 6x86 od Cyrixa. Niby ma działać jak Pentium 150, ale jest to 120 MHz. Mamy 16 MB Edo SIM i 1 megową kartę od Tridenta i dysk talerzowy. Odcinek podzielę na dwie części. W drugim odcinku zamontujemy sobie mocniejszą kartę graficzną, pamięci SDRAM i kartę CF. Zobaczymy, jaka będzie przepustowość i wydajność tego procesora na szybszych parametrach, podzespołach. A teraz zabieramy się do testów i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Odpalamy. A więc testy w DOSBench. I na początek sprawdźmy, jak System Information wykrywa ten procesor. A więc widzimy, że mamy Cyrix 586 189 MHz, a więc widzi dużo więcej niż jest. A wynik procesora jest to 814,5 punkta, więc coś a la Pentium 200 MX. A więc ten wynik raczej nie jest wiarygodny. Dobra, sprawdźmy na początek PC Player Benchmark w najniższej rozdzielczości, a więc 320 na 200. Na 486 z kartą VLB 120 MHz mieliśmy wynik 15,7 FPS. Tutaj widać, że już dużo szybciej chodzi, a więc będzie na pewno więcej.
Dobra, jest wynik, a więc 31,3 FPS-a. Sprawdźmy jeszcze może w ten sam test w wyższej rozdzielczości, a więc 640 na 480. A więc tutaj już tak płynnie nie ma, jak było w niższych rozdzielczościach. Ale zobaczymy, jaki będzie wynik. Dobra, i wynik to jest 14,7 FPS-a. Sprawdźmy teraz może bardziej wiarygodny test, a więc speed test. A więc tutaj już wykrywa poprawnie, a więc Cyrix 6x86 120 MHz, 16 MB pamięci, przepustowość pamięci to jest 203,31 MB na sekundę, a karta graficzna to jest Trident 1 MB o przepustowości 8573 KB na sekundę i dysk talerzowy wykrywa jako 518 MB. A wynik procesora to jest 79,59, a więc brakuje mu dużo do Pentium 133. I zobaczymy, jak to będzie działać w Quake'u. A więc teraz tak. Damy sobie Quake'a w najniższych detalach, a więc C. I jak widać, idzie spoko, w miarę szybko. Na 486 ze 120 MHz mieliśmy tylko 11,1 FPS-a z kartą VLB. Tutaj na pewno będzie więcej.
Dobra, jest wynik, a więc mamy 19,5 FPS-a. Niestety Quake w rozdzielczości 640 na 480 na tej karcie nie chce odpalić, ale możemy jeszcze sprawdzić Quake'a w rozdzielczości 360 na 480. Na tyle nam ta konstrukcja pozwoli, głównie ta karta graficzna. No i jak widać, tutaj już tak płynnie nie ma, jak 320 na 200. Zobaczymy w drugim odcinku, jak nowsza karta, szybsza, poradzi sobie w tych testach. Czy w ogóle w Quake'a na tym procesorze na lepszych podzespołach da się zagrać. No i mamy wynik, a więc 8,1 FPS-a, a więc w tej rozdzielczości troszkę wyższej już jest dużo mniej klatek. Dobra. Sprawdźmy jeszcze może Dooma, jak Doom wychodzi w max detalach.
A więc jest spoko, szybko chodzi. Przypomnę, że na 486 DX4 120 MHz, na karcie VLB też z 1 MB pamięci było 37,5 FPS, a więc całkiem spoko. Ale wydaje mi się, że tutaj jest dużo szybciej. Dobra. I mamy. A więc wynik to jest 53,46 FPS. Dobra. Sprawdźmy teraz, jak sobie poradzi ten zestawik w Duke'u, ale ustawimy sobie rozdzielczość 640 na 480, bo wiadomo, 320 na 200 spoko będzie chodzić, ale damy mu wyższy tryb i zobaczymy, jak to pójdzie. Słychać, że to dysk talerzowy 500 MB, a więc cały czas doczytuję, dlatego są takie przycinki, ale zobaczymy, jak już gra się odpali, jak to będzie wyglądać. A więc czasami przycina przez dysk, ale ogólnie gra wygląda spoko. Tutaj przy większym obrocie doczytuję dysk, no nie ma za płynnie, troszkę skacze, ale na pewno spokojnie w tej rozdzielczości na tym Cyrix 686 120 MHz, który ma mieć wydajność Pentium 150, co raczej wątpię, żeby tyle mi było. Chodzi Duke w miarę spoko.
A więc na Cyrixie 686, 120 MHz można spokojnie w Duke'a w 640 na 480 zagrać. No w Quake'a raczej 320 na 200, ale zobaczymy na tych innych kartach graficznych, na szybszej pamięci. Zamiast dysku talerzowego karta będzie CF. I zobaczymy, jak wtedy pójdzie Duke i tutaj Quake i tutaj Duke, bo przy obrocie czasami doczytuję z dysku. Zobaczymy, jak będzie na karcie CF. Dobra, dajcie znać, jak się podobało. Na dzisiaj to wszystko. Na razie, cześć.